Hej, cześć, witam was, moi drodzy, w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, powiem wam, że powiem wam jedną rzecz. Czasem, moi drodzy, warto wymagać od siebie bardzo dużo. Warto być ogólnie wymagaj, ogólnie można od siebie bardzo dużo wymagać. Można od siebie dużo wymagać ogólnie. Dlatego, że, moi drodzy, że ogólnie przyzwoicie jest wtedy, że jeżeli czegoś wymagamy od kogoś, że jeżeli przykładowo jesteśmy wymagający wobec drugiej osoby, czy wobec innych osób, to wypadałoby być wymagającym i to bardzo wymagającym wobec siebie. Ja wiem, że teraz żyje się w takich czasach, w których ludzie chcą mieć wiele rzeczy najmniejszym kosztem, najmniejszymi wymaganiami, a niestety życie tak nie wygląda. Jeżeli chce się zarabiać dużo pieniędzy, to niestety trzeba podjąć drugą pracę, no. Cóż mogę wam powiedzieć? Tak to właśnie jest w życiu. Tak to właśnie jest w życiu, że kiedy tak to właśnie jest w życiu, że kiedy chcecie mieć jakieś korzyści, to musicie przede wszystkim od siebie wymagać. I tak to, moi drodzy, wygląda. W ogóle uważam, że tak jest bardziej uczciwiej, że jak wymagasz dużo czegoś od drugiej osoby, to wymagasz jeszcze więcej od siebie. A to, czy spełniasz te wymagania, to już jest inna sprawa. Ja uważam, że można wymagać od siebie bardzo, bardzo dużo, że jest to bardzo uczciwe i myślę, że nikt nie będzie miał do tego żadnego problemu, że jak stwierdzę, że staram się być wobec siebie niezmiernie wymagający. A to, czy spełnię swoje wymagania, to już jest inna sprawa, bo by spełnić chociażby swoje wymagania, to niestety potrzeba jest bardzo duży wysiłek i pewne umiejętności. Ale to już jest temat na inny film. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.